W dzisiejszym odcinku chciałybyśmy wprowadzić Was w świat dermokosmetyków z filtrem ochronnym U V. Jest ich na rynku całkiem sporo, więc jest w czym wybierać. Warto jednak wiedzieć, co oznaczają występujące na opakowaniach produktów skróty, jaki preparat pasuje do wykonywanych przez nas aktywności i co finalnie powinno być decydujące przy podejmowanym przez nas wyborze.
Bez względu na rodzaj skóry, jaki posiadamy, ochrona przed słońcem jest punktem obowiązkowym. Dlatego też rodzaj skóry jest jednym z ważniejszych kryteriów, którymi się kierujemy, wybierając krem z filtrem U V. Do dyspozycji mamy bogatsze kremy do skóry suchej i wrażliwej, lżejsze emulsje dla mieszanej, matujące żele dla skór tłustych, a nawet produkty maskujące, na przykład rumień, które z powodzeniem zastępują makijaż.
Możemy też wybierać pomiędzy gatunkami filtrów ochronnych. Dzielimy je na chemiczne, które pochłaniają promieniowanie U V, mineralne, które je odbijają, oraz mieszane, czyli kombinację obydwu rodzajów. Przy okazji warto obalić mit krążący na temat filtrów mineralnych. Są one powszechnie uważane za ciężkie, niekomfortowe i pozostawiające białe, nieestetyczne ślady. To już dziś nieaktualne.
Poza wyborem formuł możemy też oczywiście zdecydować o sposobie aplikacji produktu. Do dyspozycji mamy spreje, mleczka, olejki, mgiełki, a nawet sztyfty. Pośród takich kosmetyków nie brakuje również tak zwanych gadżetów, czyli takich, które w swojej funkcjonalności, ale też designie czy formie są naprawdę wyjątkowe.
Warto też wspomnieć, że niewątpliwą zaletą produktów S P F jest brak podziału na damskie i męskie. Jedyny podział to podział na dorosłych i dzieci.
A dział z dziecięcą ochroną przeciwsłoneczną jest równie kolorowy i pełen doskonałych produktów. Kolorowe pianki, leciutkie mleczka, wygodne spreje, wszystko by naprawdę z przyjemnością chronić skórę. Więcej informacji o produktach do pielęgnacji słonecznej znajdziecie w naszych drogeriach stacjonarnych Ziko Dermo i na zikodermo kropka p l. Do zobaczenia!